Firma Amazon przedstawiła nową technologię płatności, Amazon One. Rozwiązanie umożliwi wykonywanie płatności w specjalnych terminalach po przyłożeniu do nich dłoni. Tym samym nasza ręka zastąpi kartę płatniczą. Jak to ma działać? Bezobsługowe sklepy Amazon Go mają terminale ze specjalnymi czytnikami, gdzie wystarczy zeskanować swoją rękę. Następnie cyfrowy system tworzy na podstawie faktury naszej dłoni oraz układu żył coś w rodzaju unikatowego identyfikatora, który będzie przypisany wyłącznie do nas i naszej kończyny. Amazon początkowo wprowadzi ten system we wspomnianych wyżej sklepach Go, aczkolwiek korporacja Jeffa Bezosa nie ma zamiarów na tym poprzestawać. Sądzimy, że Amazon One będzie miało szerokie zastosowanie także wśród innych sprzedawców, na stadionach, a także w biurach, gdzie większa liczba osób będzie mogła cieszyć się wygodą, jaką daje ta technologia, powiedział Dilip Kumar, wicedyrektor działu biznesowego detalicznego Amazon. Rozwiązanie, które proponuje Amazon, nie jest od strony technologicznej nowatorskie, gdyż podobne technologie próbowano wdrażać już wcześniej, jednak tym razem mają one realną szansę na to, by się upowszechnić, a to dzięki szerokiemu wachlarzowi działalności Amazonu, a także bardzo rozwiniętej infrastrukturze technologicznej firmy. Wiecie, z jednej strony będzie to na pewno wygodne, z drugiej, no to są kolejne nasze dane, które przekazujemy gigantom. No ale cóż, tak będzie wyglądać przyszłość. Podzielcie się waszym zdaniem w komentarzach, co o tym sądzicie, a teraz zapraszam was do filmu, w którym mówiliśmy o także nietypowej metodzie płatności, mianowicie postem na Instagramie. Widzimy się już niebawem. Hejka!